Dwa tygodnie wolnego od zajęć szkolnych to doskonała okazja na poświęcenie się aktywności fizycznej, na którą zwykle trudno znaleźć odpowiednio dużo czasu. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował dla młodzieży szkolnej specjalną ofertę, z której będzie można skorzystać podczas ferii zimowych. Jedyna typowo zimowa atrakcja w mieście, czyli lodowisko, w dni powszednie będzie czynne już od godziny dziesiątej i przez pierwsze dwie godziny za okazaniem legitymacji szkolnej będzie obowiązywała niższa cena na zabawę. Młodzież szkolna zapłaci dwa złote za bilet wstępu. Podobny koszt poniosą dzieci chcące korzystać z pływalni przy ulicy Partyzantów, które przyjdą na basen o godzinie dwunastej i trzynastej. W pierwszym tygodniu ferii od jedenastej trzydzieści do trzynastej będzie dostępna sala gier, gdzie będą odbywać się zabawy dla wszystkich chętnych dzieci. Osoby ceniące sportową rywalizację również znajdą coś dla siebie. W poniedziałek dwudziestego trzeciego stycznia odbędzie się turniej koszykówki. Dwa dni później, w środę, turniej piłki nożnej dla piłkarzy do trzynastego roku życia. Na zakończenie w ostatni piątek dwudziestego siódmego stycznia na kortach tenisowych zorganizowany będzie turniej tenisa dla dzieci i młodzieży szkolnej. Zapisy prowadzone będą bezpośrednio przed planowanymi turniejami.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.